Sebastian, remis z Legią Warszawa. Ten remis to taki niedosyt, czy mimo wszystko satysfakcja ze zdobytego punktu?
No wiadomo, no troszeczkę ten niedosyt jest, bo jednak wygrywaliśmy i mieliśmy sytuację na dwa zero, później był ten rzut karny, mogliśmy znowu prowadzić, no ale ostatecznie to Legia wyszła na prowadzenie i cieszymy się z tego, że udało nam się podnieść z tak ciężkiej sytuacji, bo jednak Legia jest to drużyna bardzo mocna, wydaje mi się, że najmocniejsza w lidze, no. Już pod kątem wyniku na pewno jest mały niedosyt i wydaje mi się, że też niedosyt jest, że takie spotkania nie są rozgrywane w Częstochowie, bo naprawdę kibice dopisali. Świetna atmosfera, świetny mecz, świetne widowisko, no szkoda, że nie w Częstochowie.
To były takie trochę dwie różne połowy, bo w pierwszej Raków prowadził, ale mimo wszystko trochę inicjatywy więcej było po stronie Legii. Druga połowa z kolei to już taki mecz akcja za akcję, bardzo myślę przyjemny dla oka, zwłaszcza dla kibiców. Co tam się stało w szatni, że, że ta druga połowa była taka, jaka była?
No, no wydaje mi się, że zeszło już troszeczkę może ta presja, no nie wiem, i wszystko z nas zeszło i powiedzieliśmy sobie, że to nie jest wcale taki straszny rywal, no i że możemy podejść wyżej, możemy zaatakować bardziej, odważniej, no i, i to poskutkowało tym, że właśnie tak ta druga połowa wyglądała, szliśmy cios za cios, no skończyło się remisem, myślę, że już powtórzę się, że fajne widowisko i cieszymy się z tego punktu.
A bramka smakuje?
No jasne, że smakuje, każda bramka smakuje, tym bardziej w takim fajnym meczu i, i tym bardziej jak daje jakieś punkty, tak, no bo nie ukrywajmy, że, że dała ten jeden punkt, no i cieszę się z tego bardzo, że cała drużyna <coughs> zagrała dobre spotkanie, daliśmy dobre widowisko i strzeliłem bramkę, no jestem bardzo zadowolony.
Nie mogę nie spytać o najbliższego rywala. Jedziemy do Gdyni. E, drużyna, która dwóch meczów nie wygrała już e, w tym roku. I umówmy się też, że z drużynami z niższej części tabeli gorzej nam się gra. E, czy pojawia się już gdzieś w głowie e, myśl o tym e, kolejnym spotkaniu?
No, po niedzieli pewnie przeanalizujemy to spotkanie z Legią i od razu zabieramy się za, za Arkę Gdynia. No, zobaczymy, jak, jak trenerzy i cały sztab szkoleniowy przygotują nas do tego spotkania. No już będziemy się koncentrować tylko i wyłącznie na meczu w Gdyni.
Czy życzysz sobie, żeby w kolejnym meczu domowym, nazwijmy to umownie, e, z Piastem Gliwice była taka sama publiczność jak dziś?
O Jezus, naprawdę bardzo bym tego chciał i, <clears throat> i mam nadzieję, że tak będzie.